Witamy na kanale Promotheus Polska.
Shark Speed Style HD 333 EU kosztuje 479 zł. Parkside znak zarejestrowania akumulatorowa wkrętarka PBSA 12 A1 kosztuje 69 zł 99 groszy. Lego Botanicals Mała Orchidea 10343 kosztuje 99 zł i 99 groszy. Bomboniera Merci 400 gramów opakowanie kosztuje 29 zł 99 groszy. Zestaw Old Spice z kosmetyczką kosztuje 59 zł 99 groszy. Pościel serca od Liv i bo znak zarejestrowania jest dostępna w cenie 39 zł 99 groszy. Pudełko upominkowe z różami Liv i bo znak zarejestrowania kosztuje 29 zł i 99 groszy. Parkside znak zarejestrowania podwójna szlifierka Ptus 200 C2 kosztuje 149 zł. Spawarka inwertorowa PIFC 120 B2 kosztuje 299 zł. Parkside znak zarejestrowania akumulatorowy pistolet do kartuszy PAKPA 20 Li A2 20V kosztuje 129 zł. Parkside znak zarejestrowania akumulatorowa szlifierka kątowa kosztuje 119 zł. Sweter Ojanda znak zarejestrowania kosztuje 39 zł 99 groszy. Bluza męska Townland znak zarejestrowania jest dostępna w cenie 29 zł i 99 groszy. Frytkownica beztłuszczowa jest dostępna w cenie 329 zł. Zestaw garnków Gerlach kosztuje 329 zł. Frytkownica Philips Ovi Szyl 6,2 litra, seria 1000 NA 130 00 kosztuje 275 zł. Masterchef patelnia wok za 50 zł. Turtle Wax odmrażacz do szyb kosztuje 12 zł 99 groszy.
Atrapa kamery na podczerwień X4 Live kosztuje 29 zł 99 groszy. Syrop SodaStream kosztuje 17 zł 99 groszy. Butelka na wodę kosztuje 14 zł 99 groszy. Słuchawka prysznicowa Live i bo znak zarejestrowania kosztuje 12 zł 99 groszy. Golarka do ubrań Switch On znak zarejestrowania SOFR 3A1 jest dostępna w cenie 12 zł 99 groszy. Akcesoria walentynkowe w cenie 6 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.